O, gotowe miało być.
No i co, gotowe?
Jak zwykle.
Wszystko jest gotowe. No jak zwykle coś musimy zawsze, widzisz tutaj.
I co? I robią jeszcze.
No, coś tu jeszcze dorabiają. Musimy, musimy, musi wszystko grać.
Musi być na cycuś glancuś.
Na co?
Cycuś glancuś.
Takie widzicie warunki pracy z tymi metamorfozami. Oświetlenie robimy sobie jak się da. Wszystko jak się da. Amatorszczyzna, ale przy okazji troszkę profesjonalizmu.
Co ty tam narzekasz? Byle było.
Byle było, byle było.
Ma być najlepiej.
A tam rura. Dzień dobry.
Dzień dobry. A my się znamy?
Tak.
O, jak miło Cię widzieć. Cześć, witajcie na naszym kanale Bombowe Metamorfozy, czyli jak zrobić coś z niczego albo z niczego coś. Przed nami kolejna odsłona.
Zakończona odsłona.
Udana. Nasza klientka jest bardzo zadowolona, z czego się znowuż bardzo cieszymy, a zwieńczeniem tego jest to, że tutaj jesteśmy i możemy się z wami podzielić tym, co żeśmy wspólnie wypracowali. A co to żeśmy zrobili?
Kuchnię.
<laughs> Tak, tu była faktycznie tylko i wyłącznie kuchnia. Nie robiliśmy tak de facto nic innego. Czyli zrobiliśmy pomiary, to było trochę ciężko, ponieważ to jest
Stare budownictwo.
stare budownictwo, dom jednorodzinny, wybudowany tam w latach 70., także wiecie jak to jest. Te ściany były no nie za bardzo proste, musieliśmy jakoś z tego wyjść, do tego rury.
O 10 cm nie chodzi tutaj.
<laughs> Nie, w budownictwie kiedyś się mówiło za PRL-u, alternatywy 4, no panie, o pół metra nie chodzi. A tu niestety walczyliśmy znowu o każdy centymetr, pół centymetra i nawet milimetr. No i chyba się udało. No co żeśmy tutaj nawywijali? Zrobiliśmy kuchnię biało-drewnianą. Taką klientka sobie zażyczyła. Oczywiście to, co mogliśmy w tej małej kuchni tutaj zmontować, montowaliśmy. Najważniejsze oczywiście zmywarka, którą chciała klientka, piekarnik na wysokości w standardzie. Prosiła też, żebyśmy zabudowali ten niezbyt okazały grzejnik. Też jakoś jest to wspólnie wygląda. Powiedzieliśmy jej, żeby, zasugerowaliśmy jej inaczej, żeby zrobić szeroki blat, czyli Blat, który wchodzi bezpośrednio w okno. A teraz historia. Przepraszam, ja nie za dużo miałem mówić. Teraz historia z tym blatem, to niech wam się wypowie.
Blat był bardzo fajny. Tędy go nie szło wnieść. Oknem go nie szło wnieść. Targaliśmy go balkonem.
Myśleliśmy jeszcze o wynajęciu jakiegoś helikoptera, może coś, ale powiem szczerze, że w najgorszym przypadku było cięcie tego blatu, chociaż nie chcieliśmy go absolutnie zniszczyć. Poprosiliśmy tutaj dwóch mężczyzn, żebyśmy mogli wnieść z tamtego podwórka. Można zobaczyć, jak tam jest wysoko i jak żeśmy tam jakoś tam dali radę, ale nieważne, udało się.
Ale jest, zamontowany jest, wycięty jest, wszystko pasuje.
Jest. Gloria Victis, Gloria Victis. No i cóż tam dalej? Oczywiście no, zlewozmywak z baterią, jaką sobie tutaj klientka wymarzyła, oczywiście okap kuchenny wbudowany w szafkę. Także proszę bardzo, ładnie zabudowany, nic nie widać.
Tak jak wszędzie.
Żadnego okna, jak wszędzie oczywiście. Nie chcemy otwierać tutaj też wszystkich szafek. Montowana zmywareczka właśnie się skończyła robić, także działa, woda nie leci. Oczywiście musieliśmy tutaj dorobić jeszcze szybę, wkleić szybę.
Bo jest kuchenka gazowa, ale to
Tak, żeby nie było problemu, szybę jaką?
hartowana.
Hartowaną. Tak jest, żeby nie pękła, absolutnie.
Musi być hartowana.
Teraz jest projekt skończony. Oczywiście mogliśmy tutaj też być i się dzielić z naszymi emocjami, nadziejami. Jeżeli Was zainspirowaliśmy, to <laughs> tak jest.
Przeżyciami.
Kuchnia skromna, bardzo, bardzo elegancka, bardzo gustowna. Wszystko się ładnie tutaj spina. No i tyle, cóż można powiedzieć. Jeszcze zobaczycie w naszej odsłonie. Marek, coś jeszcze dodasz?
No wszystko jest. Zlew jest, piekarnik jest, kuchenka jest, zmywarka, oka.
Jeszcze kogoś nie ma.
Gitara.
I my jesteśmy.
Tak.
Jeżeli podobała Wam się ta odsłona, oczywiście na dole w prawym, lewym, nie? W lewym dolnym rogu jest
W zależności.
Nie, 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 nie.
dzwoneczek.
Dla widza w prawym.
Aha, w prawym, a w moim lewym, okej, no to dla widza w prawym, tam jest taki dzwoneczek, jak film Wam się podobał.
Ikonka jest.
No ikonka, niech ci będzie i takie tam coś tam, taki dzwoneczek naciśnijcie, żebyście...
Dusimy, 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 dusimy. Im więcej, tym lepiej.
Tak jest, dzięki temu możemy się rozwijać, być z Wami, pokazywać nasze metamorfozy, a będzie się działo, naprawdę będzie się działo. Już niedługo zobaczycie, na co nas stać.
Aż pot mi poleciał wtedy po czole.
Dziękujemy, do zobaczenia. Trzymajcie się, hej.
Hej. Polecieli.